Zajęliśmy w tym konkursie, co Ulenberg robił z Claasem, trzecie miejsce. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Także tak trochę z duszą na ramieniu przystąpiliśmy do konkursu, ale córka mnie zmotywowała, udało się, jest się z czego cieszyć. Impreza bardzo fajna mimo deszczu, ale warto było przyjechać. Kawał drogi mieliśmy, co prawda, bo tam z Choszczna jesteśmy, spod Choszczna, nie, ale ten. I taka współpraca z Ulenbergiem się zaczęła tak ciekawie i to na razie trwa, także będzie miło co wspominać. Córka co powie?
Trudno?
No to znaczy było tak, powiem panu, no trochę tak, trzeba było się troszeczkę spinać, nie? To nie takie proste naturze, trzeba było uważać. I człowiek tym bardziej miał pierwszy raz kontakt z takimi urządzeniami, no jak to się, precyzyjnymi, nie? I z jajkiem tak było, no <laughs> do milimetra prawie. Nie stłukło się, córka dzielnie mnie wspierała, także jestem dumny z mojej córki. Także impreza nam ogólnie się udała. Nagroda jest. Co córka powie?
No, konkurs interesujący, fajne doświadczenie nowe, różne zadania. No i co mogę powiedzieć? Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Wspierała bardzo mocno, pomagała, także i no i co ciekawe, tak się zaangażowała, muszę przyznać, nie? Także jestem dumny z córki, nie? Także jest się z czego cieszyć, no. To tyle, dziękujemy bardzo.
Zajęliśmy wspólnie z bratem drugie miejsce. Bardzo dziękujemy firmie Ulenberg za zaproszenie i okazję zobaczenia nowego ciągnika Axosa 3. Jest to ciekawy ciągnik. Być może kiedyś trafi w nasze ręce. Z konkurencji najtrudniejsze chyba konkurencja z jajkiem. Ale myślę, że gdybyśmy poćwiczyli, to byśmy zajęli pierwsze miejsce.
Bardzo dziękujemy.
Udało się zająć dzisiaj pierwsze miejsce, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni z synem. Najłatwiejsze były konkurencje związane z maszynami zielonkarskimi, z tego powodu, że prowadzimy gospodarstwo hodowlane, także łatwo nam poszło.